Czy miałbyś odwagę obsługiwać maszynę zaprojektowaną do niszczenia wroga, która jednak w praktyce miała ogromne szanse zabić najpierw ciebie? W historii inżynierii wojskowej dążenie do broni ostatecznej często ignorowało najważniejszy czynnik ze wszystkich – bezpieczeństwo tych, którzy dowodzą. Są projekty, które opuściły deskę kreślarską z wadami tak poważnymi lub koncepcjami tak szalonymi, że stały się mrocznymi legendami w koszarach. Mówimy o pojazdach, które grzęzły pod własnym ciężarem, samolotach, które rozpuszczały swoich pilotów i łodziach podwodnych, które zdawały się mieć własny umysł. Inżynieria, popchnięta do granic bez odpowiednich testów, tworzy potwory, które nie rozróżniają ani munduru, ani flagi. Gotowi na spotkanie z najbardziej szalonymi i niebezpiecznymi maszynami, jakie kiedykolwiek oddano w ręce przerażonych żołnierzy? Zostańcie ze mną, ponieważ ostatnia maszyna na tej liście nie dawała operatorowi nawet nadziei na powrót do domu. Numer 7. Car Czołg. Zaczynamy naszą listę, cofając się do I wojny światowej z projektem z Imperium Rosyjskiego, który przeczył logice fizyki i taktycznemu, zdrowemu rozsądkowi. Był rok 1914, a inżynieria wojskowa wciąż próbowała wymyślić, jak pokonać okopy. Rosyjskim rozwiązaniem nie był konwencjonalny czołg z gąsienicami, ale gigantyczny trójkołowiec, który wyglądał, jakby wyszedł z przemysłowego snu w gorączce. Opracowany przez Nikołaja Lebiedienkę, car czołg został zaprojektowany, aby po prostu przetaczać się nad każdą przeszkodą, dosłownie miażdżąc to, co znajdowało się przed nim. Pomysł polegał na zastraszaniu rozmiarem i egzotyczną strukturą, ale praktyczne wykonanie okazało się katastrofą inżynieryjną. Aby poruszyć tę stalową fortecę, inżynierowie zainstalowali dwa silniki Maybach, zdobyte z niemieckich sterowców. Każdy silnik dostarczał 240 koni mechanicznych, co było znaczną siłą na tamte czasy. Jednak sposób, w jaki ta moc została zastosowana, był fatalną wadą. Pojazd miał dwa kolosalne przednie koła o średnicy 9 metrów i znacznie mniejsze tylne koło o wysokości zaledwie 1,5 metra. Napęd był kierowany na gigantyczne koła, w nadziei, że moment obrotowy wystarczy, aby pociągnąć całą strukturę. Problemem nie był brak brutalnej siły, ale raczej całkowicie błędny rozkład masy.
Wizualnie była to przerażająca aberracja. Wyobraź sobie bycie na polu bitwy i widok metalowej konstrukcji o wysokości trzypiętrowego budynku zmierzającej w twoją stronę. Jednak strach rosyjskich żołnierzy nie dotyczył wroga, ale obsługi tego statycznego celu. Tylne koło, będąc zbyt małym, by utrzymać ładunek, działało jak kotwica. Gdy tylko czołg wjeżdżał na miękki grunt lub błoto, tył tonął, a przednie koła, nawet z całą tą mocą, po prostu kręciły się w miejscu, kopiąc własny grób. Czołg nie mógł się ruszyć, stając się bezużytecznym. Praktyczny wpływ był zerowy, ale wpływ psychologiczny na załogę był ogromny. Bycie uwięzionym wewnątrz tego nieruchomego giganta oznaczało bycie najłatwiejszym celem w całej wojnie. Wrogi artyleria nawet nie musiała celować precyzyjnie, aby trafić w coś takiego rozmiaru. Podczas testów ugrzązł tak poważnie, że nigdy więcej go nie poruszono, rdzewiejąc w lesie, aż został rozebrany lata później. Nawiasem mówiąc, mówią, że sam projektant nosił drewniany model czołgu napędzany sprężyną, który działał idealnie na gładkich dywanach, przekonując cara do sfinansowania projektu. Dowodząc, że nie wszystko, co działa w teorii, przetrwa na prawdziwym polu bitwy. Numer 6. Miotacz ognia M2. Przechodząc do II wojny światowej znajdujemy broń, która, choć przenośna, niosła ze sobą poziom ekstremalnego osobistego niebezpieczeństwa dla operatora. Miotacz ognia M2, szeroko stosowany przez siły Stanów Zjednoczonych na Pacyficznym Teatrze Działań, był narzędziem do oczyszczania bunkrów i jaskiń. Produkowany przez różne firmy w ramach kontraktu wojskowego, wszedł do służby na początku lat 40. XX wieku. Inżynieria stojąca za nim była prosta, a jednocześnie przerażająca. Żołnierz nosił na plecach dwa zbiorniki zawierające paliwo i trzeci mniejszy zbiornik ze sprężonym azotem. System działał dzięki ciśnieniu gazowego azotu, który wypychał ciekłe paliwo przez wąż i pistolet miotający. Mieszanka, często żel benzynowy napalm, była wyrzucana na dziesiątki metrów. Nie było tu silnika, tylko fizyka ciśnienia pneumatycznego. Siła wyrzutu była gwałtowna, a operator potrzebował siły fizycznej, aby utrzymać stabilność podczas wystrzeliwania ciągłego strumienia ognia. Całkowita waga załadowanego sprzętu przekraczała 30 kg, co drastycznie ograniczało mobilność żołnierza w trudnym terenie. Doświadczenie zmysłowe używania M2 było piekielne. Gorąco generowane w momencie wystrzału było odczuwalne na własnej skórze operatora, a dźwięk uciekającego gazu, zmieszany z rykiem płomieni, tworzył chaotyczne środowisko. Ale prawdziwy strach brał się z bezbronności. Żołnierz niosący miotacz ognia był widoczny z Daleka i natychmiast stawał się priorytetowym celem dla każdego wrogiego snajpera. Wiedzieli, że eliminując miotacza ognia, uratują swoje umocnione pozycje. Przewidywana długość życia operatora w intensywnej walce była przerażająco krótka. Niebezpieczeństwo nie pochodziło tylko od kul wroga. Istniało ciągłe ryzyko awarii zaworów lub przebicia zbiorników. Chociaż kinowa eksplozja po trafieniu była mniej powszechna niż w filmach, wyciek łatwopalnego paliwa na plecy żołnierza w środku wymiany ognia z iskrami i eksplozjami był bolesnym wyrokiem śmierci. Żołnierz był chodzącą bombą, polegającą na osłonie towarzyszy, aby przetrwać każdy pokonany metr. Mimo terroru, jaki wywoływał u wrogów, dziedzictwo M2 jest naznaczone niemal samobójczą odwagą jego operatorów. Był niezbędny do zwycięstwa w bitwach na wyspach takich jak Iwo Jima, gdzie konwencjonalna piechota nie mogła wyprzeć okopanych obrońców. Co ciekawe, wielu żołnierzy próbowało maskować zbiorniki lub unikać ich używania do ostatniej sekundy, ponieważ wiedzieli, że w momencie, gdy płomień opuści dyszę, każdy wrogi karabin zwróci się w ich stronę. Numer 5. Niemiecki czołg Maus. Wracamy do nazistowskich Niemiec, aby porozmawiać o megalomanii w formie stali. Panzer VIII, znany jako Maus, mysz, był najcięższym czołgiem kiedykolwiek zbudowanym w historii, ważącym niewiarygodne 188 ton. Zaprojektowany przez Ferdinanda Porsche, tego samego inżyniera znanego z samochodów sportowych, Maus był bezpośrednią odpowiedzią na obsesję Hitlera na punkcie superbroni. Rozwój miał miejsce w połowie 1943 roku, a pomysłem było stworzenie niezniszczalnego pojazdu, mobilnej fortecy zdolnej do przełamania każdej radzieckiej linii obrony bez odnoszenia obrażeń. Aby poruszyć prawie 200 ton, inżynieria musiała być kreatywna, ale także niezwykle skomplikowana. Maus używał hybrydowego systemu napędowego, bardzo zaawansowanego jak na tamte czasy. Miał gigantyczny silnik spalinowy pochodzący z silników lotniczych lub morskich diesla, który działał jako generator. Ten silnik zasilał dwa silniki elektryczne, które były odpowiedzialne za obracanie gąsienic. Główny silnik generował około 1200 koni mechanicznych. Nawet z tą absurdalną mocą prędkość maksymalna ledwo osiągała 20 km na godzinę na drogach, a znacznie mniej w trudnym terenie.
Zawieszenie było koszmarem inżynieryjnym, próbując rozłożyć kolosalny ciężar na szerokie gąsienice, aby zapobiec zapadaniu się czołgu. Ale fizyka była nieubłagana. Strachem żołnierzy przydzielonych do testowania lub obsługi tej maszyny była izolacja. Żaden most w Europie nie mógł utrzymać ciężaru Mausa. Aby przekraczać rzeki, musiał się zanurzyć i użyć systemu chrap, co było ryzykowną i powolną operacją. Jeśli silnik zawiódł w połowie przeprawy lub w walce, nie było na świecie pojazdu ratowniczego zdolnego go odholować. Wewnątrz Mausa wrażenie było przemysłową klaustrofobią. Hałas silników i systemów elektrycznych był ogłuszający. Jeśli czołg został unieruchomiony, co zdarzało się często z powodu awarii mechanicznej lub błotnistego terenu, załoga wiedziała, że są uwięzieni w stalowej trumnie. Wyjście z czołgu pod ogniem wroga było samobójstwem, a pozostanie w środku z zatrzymanym silnikiem oznaczało czekanie na pojmanie lub śmierć. Był potężny, tak, ale brak mobilności niwelował jego pancerz. Kulturowo Maus pozostaje ostatecznym symbolem zmarnowanych zasobów na niepraktyczne projekty. Tylko dwa prototypy zostały częściowo ukończone przed końcem wojny. Ciekawym szczegółem jest to, że aby przetransportować podwozie Mausa z fabryki na poligon, wymagany był specjalny, wzmocniony pociąg, a nawet wtedy transport powodował uszkodzenia szyn, po których przejeżdżał, pokazując, że logistyka utrzymania tego potwora była tak samo niemożliwa, jak jego obsługa w walce. Numer 4. Radziecki bombowiec Tu-22. Wchodząc w zimną wojnę, mamy samolot, który przerażał swoich pilotów nie tylko trudnością lotu, ale z o wiele bardziej nietypowego powodu. Tupolew Tu-22, znany w NATO jako Blinder, był pierwszym naddźwiękowym bombowcem Związku Radzieckiego wprowadzonym na początku lat 60. Była to maszyna o agresywnych liniach, zaprojektowana do penetracji obrony powietrznej z dużą prędkością. Jednak jego inżynieria miała cechy, które czyniły życie załogi ciągłym koszmarem. Tu-22 był wyposażony w dwa silniki turboodrzutowe zamontowane u podstawy statecznika pionowego. Konfiguracja, która utrudniała konserwację i czyniła pilotaż niestabilnym przy pewnych kątach natarcia. Te silniki generowały ogromną siłę, pozwalając samolotowi przekroczyć barierę dźwięku, osiągając ponad 1500 km na godzinę. Jednak prędkość lądowania była niezwykle wysoka, wymagając długich pasów startowych i stalowych, nerwów od pilotów, ponieważ widoczność z kokpitu była fatalna podczas lądowania. Wskaźnik wypadków był alarmujący, ale prawdziwe wewnętrzne niebezpieczeństwo pochodziło z systemu klimatyzacji i chłodzenia awioniki. Aby utrzymać działanie systemów w wysokich temperaturach generowanych przez lot naddźwiękowy, samolot używał systemu ewaporacyjnego, który niósł 450 litrów mieszanki 40% alkoholu i 60% wody destylowanej. Zasadniczo czysta wódka. Piloci nazwali samolot nośnikiem gorzały lub naddźwiękowym nośnikiem gorzały. Problem polegał na tym, że załogi naziemne, a nawet członkowie załogi lotniczej spuszczali ten płyn do własnego spożycia. Ta praktyka stwarzała poważne ryzyko operacyjne. Często samolot startował z pustym systemem chłodzenia lub na niebezpiecznie niskim poziomie. Podczas lotu systemy elektroniczne przegrzewały się i psuły, pozostawiając załogę ślepą lub bez nawigacji w środku kluczowych misji. Strach przed lataniem maszyną, której płyny ustrojowe zostały wypite przez mechaników poprzedniej nocy, był prawdziwy i stały. Był to błąd ludzki wywołany projektem maszyny. Reputacja Tu-22 była straszna. Fotele katapultowe na przykład wyrzucały załogę w dół, co oznaczało, że w przypadku awarii podczas startu lub lądowania na małej wysokości katapultowanie było śmiertelne. Mimo to służył przez dziesięciolecia. Faktem, o którym mało się mówi, jest to, że radzieckie dowództwo próbowało dodać środki chemiczne do alkoholu, aby uczynić go niezdatnym do picia. Ale załogi szybko odkryły metody filtrowania toksyn i kontynuowały spożywanie paliwa imprezowego, utrzymując cykl niebezpieczeństwa w powietrzu. Numer 3. Niemiecka łódź podwodna. Typ UB-65. Wracając do wód I wojny światowej, znajdujemy historię, która miesza awarie mechaniczne z terrorem psychologicznym. Łódź podwodna, typ UB-3, a konkretnie jednostka UB-65, zbudowana w 1917 roku, zyskała sławę przeklętej, zanim jeszcze została zwodowana. Niemiecka inżynieria morska była zaawansowana, używając silników diesla na powierzchni i silników elektrycznych do zanurzenia z 1900.
Kadłubem ciśnieniowym zaprojektowanym na znaczne głębokości. Ale na tej konkretnej jednostce nic nie wydawało się działać tak, jak powinno. Technicznie posiadała dwa sześciocylindrowe silniki diesla, generujące łącznie około 1100 koni mechanicznych na powierzchni. Pod wodą jej silniki elektryczne dostarczały nieco poniżej 800 koni mechanicznych. Łódź podwodna niosła torpedy 500 mm i miała przyzwoity zasięg. Jednak struktura cierpiała na chroniczne problemy. Podczas budowy ciężka belka spadła bez wyjaśnienia, zabijając dwóch robotników na miejscu. To zapoczątkowało plotki o pechu, które miały prześladować załogę. Atmosfera wewnątrz łodzi podwodnej z I wojny światowej była już niezdrowa. Stęchłe powietrze, zapach oleju, wilgoć i gorąco. Na UB-65 strach był spotęgowany. Podczas prób morskich wyciek tlenku węgla i gazów z akumulatorów prawie zabił całą załogę, wymuszając awaryjne wynurzenie. Innym razem, podczas ładowania torped, głowica bojowa wybuchła przypadkowo, zabijając zastępcę dowódcy i raniąc kilku marynarzy. Ludzie bali się wejść na statek, wierząc, że maszyna odrzuca ludzkie życie. Napięcie było takie, że w dziennikach pokładowych zaczęły pojawiać się raporty o widzeniu duchów na pokładzie. Marynarze przysięgali, że widzieli oficera zabitego w eksplozji stojącego na pokładzie, zanim łódź podwodna się zanurzyła. Masowa histeria, połączona z prawdziwymi awariami mechanicznymi, takimi jak zacinające się zawory i światła migające bez powodu, czyniły obsługę łodzi podwodnej torturą psychiczną. Wielu prosiło o przeniesienie lub dezerterowało, aby uniknąć służby w żelaznym grobowcu. Koniec UB-65 był równie tajemniczy jak jej kariera. Eksplodowała tajemniczo u wybrzeży Irlandii. Amerykański statek w pobliżu zgłosił eksplozję, ale stwierdził, że nie strzelał. Najbardziej akceptowaną teorią jest to, że jedna z jej własnych torped z wadliwymi zapalnikami magnetycznymi tamtych czasów zdetonowała wewnątrz rury lub krótko po wystrzeleniu, wypełniając ostateczną klątwę. Do dziś istnieje legenda, że przed ostateczną eksplozją amerykański oficer widział samotną postać na pokładzie łodzi podwodnej z założonymi rękami, wpatrującą się w morze. Więc czy podoba wam się ta podróż po świecie maszyn, które przerażały nawet swoich właścicieli? Zmiażdżcie ten przycisk like, subskrybujcie Bracia Honorowi i uderzcie w dzwoneczek, aby nie przegapić nowych filmów. Jeśli kochacie ciekawostki wojskowe i ekstremalne pojazdy, zostawcie like, subskrybujcie Bracia Honorowi i włączcie dzwoneczek powiadomień.
Numer 2. Messerschmitt Me-163 Komet. Podnosząc poziom szaleństwa, docieramy do lotnictwa rakietowego w II wojnie światowej. Messerschmitt Me-163, ochrzczony Komet, był desperacką próbą Niemiec przechwycenia alianckich bombowców, które niszczyły ich miasta. Wszedł do eksploatacji w 1944 roku i był jedynym samolotem wojny napędzanym wyłącznie silnikiem rakietowym. Był cudem aerodynamiki, latającym skrzydłem bez ogona, zdolnym do osiągania prędkości zbliżonych do 1000 km na godzinę i wznoszenia się pionowo jak pocisk. Sercem tej bestii był silnik rakietowy Waltera, który generował około 3700 kg ciągu. Aby osiągnąć tę wybuchową moc, wykorzystywał dwa oddzielne paliwa ciekłe – T-Stoff i C-Stoff. I tutaj leżał koszmar. Te płyny były hipergoliczne, co oznacza, że wybuchały gwałtownie, gdy tylko weszły ze sobą w kontakt, bez potrzeby iskry. Ponadto były wysoce żrące i niestabilne. Zbiornik paliwa znajdował się tuż za kokpitem pilota. Obsługa Komet była siedzeniem na bombie zegarowej. Start odbywał się za pomocą wózka kołowego, który był odrzucany, a lądowanie odbywało się na wysuwanej płozie. Jeśli lądowanie było zbyt twarde, co było powszechne, biorąc pod uwagę dużą prędkość podejścia, wszelkie pozostałe paliwo w zbiornikach mogło się wymieszać i spowodować natychmiastową eksplozję. Ale losem najbardziej obawianym przez pilotów nie była eksplozja, ale wyciek. Jeśli doszło do wycieku związków chemicznych wewnątrz kabiny podczas manewrów przy wysokim przeciążeniu lub przymusowych lądowań, paliwo rozpuszczało materię organiczną w ciągu sekund. Zgłaszano przypadki, w których zespoły ratunkowe po otwarciu kokpitu Komet, który źle wylądował, znajdowały tylko mundur pilota pływający w chemicznym szlamie, ponieważ ciało zostało dosłownie rozpuszczone przez żrące płyny. Strach przed byciem upłynnionym żywcem sprawiał, że wielu pilotów wolało wyskoczyć niż próbować lądować uszkodzonym samolotem. Mimo że jego prędkość była nieosiągalna dla myśliwców alianckich, Komet miał ograniczony wpływ strategiczny. Jego wytrzymałość wynosiła tylko kilka minut lotu z napędem. Wznosił się, atakował, a następnie musiał szybować z powrotem do bazy, w którym to momencie stawał się łatwym celem. Co ciekawe, Komet zabił więcej niemieckich pilotów w wypadkach szkoleniowych i przy lądowaniu niż zostało zestrzelonych przez ogień wroga, dowodząc, że największe zagrożenie znajdowało się wewnątrz samego kadłuba. Czy uznaliście to za straszne? To przygotujcie się, bo to, co nastąpi, wymaga poświęcenia, które wykracza poza wszelkie granice.
Numer 1. Japońska torpeda Kaiten. Docieramy na szczyt naszej listy z maszyną, która zdefiniowała pojęcie bez powrotu. Kaiten, używany przez cesarską marynarkę wojenną Japonii pod koniec II wojny światowej, nie był tylko niebezpiecznym pojazdem. Był gwarantowanym wyrokiem śmierci. Oparty na projekcie słynnej torpedy typ 93 Długa Lanca, Kaiten został zmodyfikowany tak, aby zawierał mały kokpit, sterowanie ręczne i peryskop. Była to w najczystszej i najstraszniejszej istocie ludzka torpeda. Technicznie Kaiten był napędzany silnikiem, który używał czystego tlenu jako utleniacza, dając mu imponującą prędkość ponad 55 km na godzinę i duży zasięg, a także nie pozostawiając śladu bąbelków w wodzie, co czyniło go prawie niewidzialnym. Nosił głowicę bojową z 1,5 tony materiałów wybuchowych, wystarczającą, aby przełamać okręt wojenny na pół. Pilot wchodził przez dolny właz, gdy torpeda była nadal przymocowana do okrętu podwodnego matki. Po wejściu do środka komunikacja była odcinana, a start był wykonywany. Terror obsługi Kaiten był absolutny. Wewnętrzna przestrzeń była maleńka, ciemna i pełna zaworów i dźwigni. Nie było systemu katapultowania, nie było planu ratunkowego. Misja była pojedyncza – zderzyć się z wrogiem. Jeśli pilot nie znalazł celu, dryfował, aż skończył się tlen lub paliwo. Wielu cierpiało na awarie mechaniczne i umierało uduszonych na dnie oceanu, nigdy nie widząc wrogiego statku. Wskaźnik sukcesu tej broni był niezwykle niski w porównaniu z kosztem w ludzkim życiu. System pilotażu był prymitywny i niezwykle trudny. Utrzymanie głębokości i kierunku wymagało siły i całkowitej koncentracji. Ciepło z silnika ogrzewało małą kabinę do nieznośnych temperatur, a spaliny czasami wyciekały do środka. Żołnierz dosłownie pilotował własną trumnę w kierunku końca. To był strach przed całkowitą samotnością, przed powolną śmiercią na dnie morza, jeśli detonacja nie nastąpiła. Kulturowo Kaiten jest pamiętany jako ekstremum wojennej desperacji. W przeciwieństwie do pilotów kamikaze w samolotach, którzy ginęli w ferworze walki i na otwartym niebie, pilot Kaiten umierał samotnie, w zimnie i ciemności głębin. Niepokojącym faktem jest to, że wczesne modele miały właz, który pozwalał pilotowi wyjść, jeśli misja została przerwana, ale w ostatecznych modelach japońska marynarka spawała włazy od zewnątrz, eliminując wszelkie wahania lub możliwość przeżycia.
Od gigantycznych czołgów, które stawały się stalowymi pułapkami, po torpedy kierowane przez ludzi bez nadziei na powrót, te maszyny pokazują nam mroczną stronę inżynierii wojskowej. Nie są to tylko ciekawe eksponaty muzealne. Są konkretnym dowodem na to, że w desperackim poszukiwaniu zwycięstwa bezpieczeństwo żołnierza było często traktowane jako nieistotny szczegół. Te metalowe legendy pozwalają nam zrozumieć poziom poświęcenia i terroru psychologicznego, który istniał na długo przed rozpoczęciem walki. Teraz chcę poznać waszą opinię w komentarzach. Której z tych maszyn nigdy byście nie obsługiwali, nawet za wszystkie pieniądze świata? Samolotu, który mógł rozpuścić pilota, czy łodzi podwodnej, o której wszyscy mówili, że jest przeklęta? Dajcie mi znać, która z nich wywołała u was największe dreszcze. A jeśli chcecie dalej odkrywać najbardziej szalone sekrety z archiwów wojskowych i uczyć się o inżynierii, która przeczy logice, zabezpieczcie swoją subskrypcję kanału Bracia Honorowi już teraz i uderzcie w 1900 dzwoneczek. Tutaj co tydzień przynosimy wam prawdę o maszynach, o których historia próbowała zapomnieć. Dzięki za towarzystwo na froncie dzisiaj. Wielki uścisk i do zobaczenia na następnej misji.